To był prawdziwy rollercoaster, tak o spektaklu Prezent urodzinowy mówili widzowie. Sztuka Robina Hawdona to komedia omyłek i szybkich zwrotów akcji. I jak to w miłości, bywa nieprzewidywalnie.
Bardzo fajna gra aktorów. <laughs> Bardzo, bardzo podobała mi się postać pani Kate.
Prezent urodzinowy to przedostatnia propozycja Teatru Norwida w ramach realizowanego projektu Zobacz, usłysz, poczuj – teatr dostępny dla każdego, który realizowany jest wraz z Fundacją Katarynka.
Porównuję tę sytuację, którą zastaliśmy tutaj na początku tego projektu, czyli mniej więcej na finiszu ubiegłego roku. No i tę sytuację, w której jesteśmy dzisiaj. I to są dwa zupełnie inne teatry, jeżeli chodzi o dostępność. To jest zupełnie inny kosmos, w którym funkcjonujemy dzisiaj. Dzisiaj ta dostępność jest tutaj naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Wszyscy o to dbają. Mamy pętlę indukcyjną dla osób słabosłyszących, mamy tłumaczenie migowe, dzisiaj nawet dwie tłumaczki migowe, które będą tłumaczyły symultanicznie. Mamy audiodeskrypcję, mamy zestawy do audiodeskrypcji, czyli jakby w tym obszarze dostępności teatr dziś jest w pełni samowystarczalny. Nawet tę ostatnią audiodeskrypcję pisze również jedna z aktorek teatru, czyli jakby w tym obszarze również tworzenia audiodeskrypcji teatr staje się samowystarczalny.
Ze spektaklu na spektakl mamy coraz więcej nowych widzów, cały czas dołącza do nas coraz więcej osób i wszyscy wychodzą zadowoleni ze spektaklu.
Ja jestem niewidomą osobą, więc też dobrze, że była audiodeskrypcja, no i w ogóle gra aktorów śmieszne. Na pewno teatr na żywo oddaje bardziej atmosferę sztuki niż w telewizji, także bardzo mi się podobało i cieszę się, że mogłam uczestniczyć tutaj właśnie w tym spektaklu.
Po spektaklu odbył się Touch Tour, czyli warsztaty skierowane głównie do osób ze specjalnymi potrzebami, ale i nie tylko. Takie warsztaty i możliwość zobaczenia scenografii to jest dobry pomysł?
Bardzo dobry, fajnie.
Dlaczego?
Pozwala zobaczyć, jak to tak naprawdę wygląda od strony aktora.
To był bardzo wymagający spektakl, podkreślała koordynatorka projektu Dorota Fruba.
Działy się akcje w dwóch różnych pokojach i w związku z tym dzisiaj były dwie panie migające, żeby nie było takiego zamieszania i jedna pani migała wszystko, co się działo w pokoju zielonym, a druga pani migała wszystko, całą akcję, która się odbywała w pokoju różowym. Zdecydowanie to było ułatwienie dla osób, które nie słyszą, że nie musieli wodzić wzrokiem cały czas, no bo jednak scena jest dosyć duża, prawda? A jeżeli jest akcja w jednym kącie, żeby nie było to poprzecznie. Także to była dzisiejsza nowość. Myślę, że to też będziemy mogli wprowadzać w kolejne spektakle.
Na finał projektu Zobacz, usłysz, poczuj – teatr dostępny dla każdego zapraszamy 3 czerwca na godzinę 17. Teatr Norwida przygotował ponadczasową Anię z Zielonego Wzgórza.